Witam Was w już dwudziestym drugim odcinku Prawdziwego Życia na moim kanale. Mikołaj niestety tak zaspał, że nic zbytnio nie uda mi się zrobić, bo za trzydzieści minut zaczynają mu się zajęcia, a jeszcze musimy dojechać. W trakcie, gdy Mikołaj myje sobie zęby, chciałbym podziękować osobom, które zdecydowały się na wsparcie mojego kanału, jest mi niezmiernie miło. Wygląda na to, że Mikołaj skończył myć zęby, także ja wychodzę z domu, bo jestem już tak spóźniony, że ledwo co tam dojadę na tą uczelnię, to będę musiał zasuwać do klasy. Widzowie, no masakra, jeszcze mnie śmieciarka zatrzymała, panowie chwilę zaczekają, P O kosz, szybko pójdę.
Dobra, tylko panie szybko, bo czasu nie mamy.
Dobra widzowie, biorę i daję im ten kosz. Dobra, teraz muszę szybko odśnieżyć auto i ruszać na uczelnię, no od ostatniego odcinka to tego śniegu dużo napadało. Auto ogarnięte, teraz jedziemy na uczelnię. Widzę się z wami, kiedy już tam dojadę. Widzowie, za dziesięć minut zaczynają się wykłady, raczej zdążę, bo jestem już obok. A propos, dzisiaj dość specjalny dzień, ponieważ planuję już otworzyć naszą nową firmę. Ale to jeszcze trochę, chyba tak późno nie przyjechałem, mało aut coś dzisiaj. Ja już wszedłem, więc teraz idę do klasy, widzimy się, jak skończą się wykłady. Nareszcie koniec, teraz od razu jadę do firmy, generalnie na przerwie wystawiłem ogłoszenie, że szukam pracowników, parę osób się zgłosiło, zobaczymy, ile osób tam będzie. W lewym górnym rogu, może zauważyliście, ale jest nowy stan konta, dajcie znać, czy jest lepszy od starego. Ja już dojechałem, widzę, że już ktoś się zjechał. Czekajcie, co tu robi mój kolega, chodź na bok. Skąd ty wiesz, że ja otwieram nową firmę, nie było cię tyle w domu.
No, generalnie to szukałem pracy i tak wyszło, że akurat na twoją firmę trafiło.
Dobra, dobra, idź tam z powrotem. No i co ja mam widzowie zrobić, no muszę go przyjąć do firmy, bo to jest mój dobry znajomy. Następny.
Dzień dobry, ja tu bo placie.
Dzień dobry, jak się pan nazywa?
I nie pamiętam.
Jak pan może nie pamiętać, jak się nazywasz pan?
I o wiem, wiem, nazywam się Ahmed.
Dobra panie, wracaj tam.
Ale gdzie?
No do rządku panie.
A, okej, rozumiem już.
No więc odrzuciłem dwie osoby i dostały się trzy, które są w miarę ogarnięte. Dobra, a więc witam was, oprowadzę was może troszeczkę po terytorium firmy. Generalnie to jedna połowa jest dla nas, a druga to jest dla tej Mendy sąsiada. No tutaj mamy parking dla samochodów firmowych, drugi Ford Transit jest schowany gdzieś za budynkiem. To na razie tyle, co mogę pokazać, bo jeszcze nie dostałem kluczy do środka, będę musiał się o nie dopominać. Ktoś do mnie dzwoni, nieznany numer. Kto to?
Halo, dzień dobry, dodzwoniłem się do firmy przewożącej?
Tak, tak, słucham.
No to pan musisz mi przewieźć rzeczy, wyślę panu pineskę.
No to mamy pierwszego klienta, weź ktoś drugiego transita i jedźcie za mną, wyślę mi pineskę. To jak tam opowiadaj Wojtek, czemu cię tak długo nie było?
A, wiesz, byłem tam i tam, długo by opowiadać.
To opowiadaj, mamy teraz idealną okazję.
No to tak.
No po prostu kurde nie. No nie gadaj, że to ten sam chłop jest.
O dzień dobry, ja tu pacuski da pana miałem dać, bo blat mi tak powiedział. A to pan od pacusek, dzień dobry.
Gdzie pan te paczki masz?
I, i, o wiem, tam, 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 do tyłu znaczy obok garażu.
Dobra widzowie, zabraliśmy te paczki. Szkoda słów, znowu tego chłopa spotkałem. A propos budki, generalnie to nie zostaje ona zamknięta, bo dużo osób się o to pyta, więc nie budka pozostaje ciągle otwarta i ona sobie robi dla nas pieniądze cały czas. Kucharza mamy dobrego, więc wszystko tam jest w porządku, oczywiście co ileś tam odcinków będziemy to kontrolować, co się tam dzieje. A więc dojechaliśmy tu. Mieliśmy położyć te paczki obok drzwi, więc tak też zrobimy. Dużo ich tam było, za chwilę powinniśmy dostać przelew od tamtego chłopa za dostarczenie tych paczek. Dojechaliśmy do firmy i dostałem od typa pieniądze i uwaga, to było aż siedemset złotych, więc naprawdę dużo, myślę, że będzie to bardzo rentowny biznes. Kolejny klient do nas zadzwonił, tym razem gościu z kosiarkami. Wsiadajcie, jedziemy do tego chłopa. Po robocie chyba będę musiał jechać na myjnię, bo ten tranzyt, którym teraz ja jeżdżę, to jest taki uwalony, jakby w błocie się taplał. Na szczęście jedziemy do tego sklepu, gdzie tata w którymś odcinku kupował kosiarkę, więc mamy blisko.
Dobry, kosiarki trzeba zabrać, poprowadzę panów, gdzie to zawieźć.
Dobrze, pan pokaże, gdzie pan ma te kosiarki.
Dobrze, zapraszam za mną. Tutaj już uszykowałem.
Dobra, to bierymy się za robotę. Widzowie, wszystko zapakowane i raczej to będzie już na dzisiaj ostatnia dostawa. Teraz musimy jechać za tym gościem. No i nareszcie dojechaliśmy.
Co my kurde do Biedronki te kosiarki jedziemy wypakować?
Skąd wiesz, równie dobrze jest tu budynek obok.
Dobrze, ile się należy.
No tak, myślę, że osiemset będzie dobrze.
No dobra, proszę bardzo.
No i pięknie widzowie, dużo dzisiaj zarobiliśmy, wracamy do firmy. Dojechaliśmy teraz, trzeba dać pensję pracownikom i zapłacić za wszystkie czynsze, czyli dom, firma i pracownicy. No niestety bardzo ubolewam, bo już mamy coraz większe czynsze, bo musimy zapłacić aż sześćset pięćdziesiąt złotych. Ja już w domu postanowiłem, że wyjdę na chwilę posiedzieć sobie na dworze. Kogo to znowu niesie?
Cześć Mikołaju, chcesz jeszcze kiedyś zobaczyć swojego tatę?
Kim pan jest?
Nie powinno cię to interesować. Dobra, zresztą przyjedź, wysłałem tobie lokację, tam się spotkamy. Jak nie przyjedziesz, twój stary może marnie skończyć.
Widzowie, o co tu chodzi? No chyba nie mam wyboru, muszę tam jechać. Kurde, stresuję się trochę tym. Widzowie, zdążyło się już ściemnić, tutaj gdzieś nawigacja mnie prowadzi. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tu jechać. Jakieś auta tu stoją. Co jest, widzowie, światła się zapaliły.
Ja tylko chcę spokojnie porozmawiać.
Cześć, Mikołaju. Jednak raczyłeś się tu zjawić.
Nie róbcie nic mojemu tacie.
Nie zrobimy, jeśli tylko będziesz się nas słuchać. Gang Pietruszki mówi ci to coś?
A powinno?
Ha, dużo jeszcze o tym mieście nie wiesz. Powinno szczylu zafajdany.
Twój stary nam bardzo podpadł. Chcesz może przejąć jego dług? To tylko skromne sto tysięcy złotych. Albo będziesz dla nas pracować, ale to może kosztować twoje marniutkie życie.
No to jaka decyzja, kolego? Nie mamy czasu na ciebie.
No jak to jaka decyzja?
No wybieraj, proszę bardzo, albo dla nas pracujesz, albo dług starego. Pamiętaj, jak zgłosisz to, gdziekolwiek masz przesrane. Twój stary też, więc na twoim miejscu bym nie ryzykował.